Witam, z tej strony Krzysiek z czterech minut. Dzisiaj znów ja jestem w kuchni. Dzisiaj coś bardzo prostego, szybkiego, szybki obiadek, jednodaniowy. Pewnie się domyślacie, to są składniki. Potrzebujemy do tego ziemniaki, jajko, pieprz, olej, cebulę, sól oraz troszkę mąki. Oczywiście do tego potrzebujemy mikser, w którym to wszystko zmiksujemy, patelnię, żeby to wszystko później upiec. A będziemy dzisiaj robili placki ziemniaczane. A więc do roboty obieramy cebulę i ziemniaki i widzimy się za chwilę. No to na razie, pa, cześć. Wszystkie składniki już gotowe. Przystępujemy do działania. Do miksera będziemy wrzucali pokrojone ziemniaki, cebulkę i resztę składników. Zaraz zobaczycie, jak szybko to idzie. Ziemniaczki, żeby szybciej nam się zmieliły, dobrze jest pokroić małą kostkę. Tak samo z cebulą, ale to za chwilę, bo będą nas szczypały oczy, więc dajmy sobie chwilkę przerwy. Mamy ziemniaczki już pokrojone, do tego dorzucamy jajko. Jedno do środeczka, ładnie. Do tego odpowiednio przyprawy, około łyżki pieprzu, może trochę mniej, żeby nie było za ostre. Łyżkę soli. No i można oczywiście użyć, wlać troszkę oleju, około dwóch łyżek. Cebulkę zaraz dorzucimy, jeszcze zostało nam troszkę ziemniaków, ale zobaczymy, jak ten pierwszy przemiał nam się uda. No i zobaczymy. Jest troszkę za gęste. Troszeczkę musimy dodać wody, żeby nam się szybciej to zmieniło. I wtedy nie będziemy mieli problemu z niczym.
Już nam pięknie się wszystko wymieliło, ale to pierwsza, że tak powiem, partia tego wszystkiego. My musimy jeszcze chwilę się pobawić. Teraz do tego dodamy pokrojoną cebulę. Nie będzie aż spiekła w oczy. Raz, dwa. No i jeszcze możemy dodać jakiegoś ziemniaczka. To widać, że jeszcze mamy trochę miejsca. Zamykamy i miksujemy. No, mamy przemiksowany jeden, ale pięknie nam się udało. Otwieramy i wlewamy do garnka, z którego będziemy nalewali odpowiednie porcje. Zostało nam troszkę ziemniaków. Dolejemy trochę wody, żeby było lżej, tak żeby oszcze się schowały. I kroimy jeszcze pozostałe ziemniaki. A mąka, która była jako dodatkowy składnik, będzie służyła do zagęszczenia. Jeżeli będzie to za, za rzadkie, to będziemy zagęszczali. Ale zaraz zobaczymy, bo najpierw musimy przemielić wszystkie ziemniaki. A później zostanie nam tylko smażenie. Mamy zmiksowane. Wlewamy to do naszego garnczka i zobaczymy, jak to z gęstością wygląda. To nam będzie już niepotrzebne. Łyżka nam zostaje. Deska do krojenia do mycia. Garnek po ziemniaczkach do mycia. A my mamy garnek cały przygotowany już na placki, ale niestety, jak zobaczycie, jest to za rzadkie ze względu na to, że dodaliśmy troszkę wody, więc trzeba to wymieszać, dodając trochę mąki, żeby było gęstsze. Mąka pochłonie trochę tej wilgoci. Zaraz zobaczymy ile. Tak trzeba na oko, żeby nie było później Już mało jeszcze. Musi być taka fajna konsystencja tego. My to robimy w ten sposób. Jak ktoś ma inny przepis, może chętnie śmiało napisać nam. Może robi to zupełnie inaczej, te placuszki. Tak przygotowaną miksturę, nazwijmy to tak, na placki ziemniaczane możemy już smażyć. Ona jest dobra, konsystencja takiej lekkiej śmietany, wodnistej. Wiadomo, ziemniaki mają dużo wody. No, na początku dostały jeszcze wodę, żeby można było je szybko zmiksować. Mamy to zrobione. Widzimy się za chwilę. Placuszki już się pieką, wyglądają tak. Można sobie zobaczyć. Na pewno będą smakowite za chwilę. Wylądują w naszych brzuszkach. My życzymy smacznego i do następnego razu. Trzymajcie się. Na razie. Pa.